Kapitanie, czy już są święta?
Czekaj, Piniu. Sprawdźmy nasz świąteczny zegar. Jeszcze nie. Musimy zaczekać, aż zabłyśnie gwiazda.
Tak strasznie bym chciał, żeby święta były teraz.
Ja również nie mogę doczekać się gwiazdki.
Bardzo dziękujemy, że zaprosił nas pan na święta do siebie, profesorze.
Przyjemność po mojej stronie. Będę mógł wam pokazać miejsca, w których dorastałem. Dusiu?
Oczywiście, zdjęcia rodziny Atramentów.
To ja i mój siostrzeniec Bąbel. Ależ się za nim stęskniłem.
Wygląda jak pana mała kopia.
A to jest miejsce, w którym mieszka Bąbel i gdzie również ja się wychowałem. Podmorska góra.
Wygląda jak prawdziwa ogromna góra.
Zgadza się, bo to jest góra, tyle tylko, że pod wodą.
W rzeczy samej, Kolumbiku. Mieszka tam bardzo wiele stworzeń, nawet Lady Złota Koral. Uwierzycie, że ma aż pięćset lat?
Pięćset długich lat. To dużo świąt musiała przeżyć.
O, piękna jest ta lady. Nigdy nie widziałam korala w takim kolorze.
Złote korale żyją tylko na tej górze. W czasie świąt płyniemy do Lady Koral i śpiewamy jej piosenki. Razem z robaczkami choinkowymi.
Robaczki choinkowe? No chyba nas pan teraz buja.
Skąd? Mówię prawdę. Te robaczki żyją w dziurach skalnych, a kiedy z nich wypływają...
Wyglądają jak małe choinki.
Właśnie. Dzięki nim nasze święta są wyjątkowe.
Dobrze, ale jeśli chcemy dopłynąć tam na czas, musimy się pośpieszyć. Dusiu, możemy odbijać.
No to odbijamy, kapitanie.
Och, przecież muszę zdążyć z tą niespodzianką na święta. Natku, podaj mi jeszcze jeden młotek. Dzięki.
Słyszycie te odgłosy?
To na pewno Ksenia. Cały tydzień tak wierci i tłucze.
No tak. Majstruje ten swój super tajny gwiazdkowy prezent.
Bardzo jestem ciekaw, co to będzie.
Ach, też chciałbym wiedzieć, ale przecież ona tam nikogo nie wpuszcza.
Zatem, by się dowiedzieć, musimy spokojnie zaczekać do świąt. A w międzyczasie opakujesz ze mną kilka prezentów?
Oczywiście! Uwielbiam pakowanie prezentów.
Oktonauci, przygotowania do świąt czas zacząć.
O, tak, tak, o! I co? Hmm.
O. A, pychota.
Już po nią pędzę. Mam cię! Au!
Ojej, najmocniej cię przepraszam.
Au, duka, duka, co to ma być?
Skonstruowałam nam nowy pływak. Chcę, żeby to była niespodzianka dla kapitana. I nazwę go Pływak X.
A czym się ten X wyróżnia? Poza tym, że mazią atakuje. Jest super szybki?
Szybki to nie, ale bardzo wytrzymały. Jego kadłub jest po prostu niezniszczalny. To najtwardszy pływak, jaki kiedykolwiek stworzyłam.
I najlepszy prezent gwiazdkowy, jaki w życiu widziałem. A, i nic się nie bój. Słówko, a nawet nie pisnę kapitanowi. Piraci potrafią dochować tajemnicę.
Kapitanie, zbliżamy się do podmorskiej góry.
Tak, to ona.
Co to było?
Kapitanie, wstrząsy dochodzą właśnie z tej góry. Wygląda na to, że to mogła być jakaś skalna lawina.
Dusiu, wypuść oktoskop.
Już się robi, szefie.
<gasps> Mój dom!
Wszystkie te skały zsunęły się z samego czubka i pokryły całe podnóże góry.
A to oznacza, że rodzina i przyjaciele profesora są uwięzieni pod tymi skałami.
O nie! Bąbel!
Bez obaw, profesorze. Odnajdziemy pana siostrzeńca. Proszę włączyć oktoalarm. Oktonauci, wszyscy na mostek! Posłuchajcie, na podmorskiej górze zeszła lawina. Wszyscy mieszkańcy tego terenu są uwięzieni pod tą wielką zwaliną skał. Musimy ich stamtąd wydostać i zapewnić bezpieczne schronienie.
Kapitanie, zwykle nie pływam z wami na misję, ale dziś rodzina i przyjaciele potrzebują mnie.
Zgadzam się. Ta misja wymaga ścisłej i dobrej współpracy wszystkich. Kseniu, przygotuj pływak A, B, C, D i E.
Zaraz będę, szefie!
Podmorska góra w całej krasie.
O nie! To zwałowisko jest dużo większe niż przypuszczałem.
Profesorze, daję panu słowo oktonauty. Przeszukamy kamień po kamieniu, aż znajdziemy Bąbla i wszystkich pana przyjaciół. Oktonauci, zaczynamy!
To mój siostrzeniec Bąbel. Widzieliście go gdzieś może?
Nie widzieliśmy, niestety.
Może Bąbel jest pod tymi skałami. Sprawdzimy to?
Tak zróbmy.
Mm, kapitanie, w tym kamieniu są otwory, a skoro tak, to mogą tam być choinkowe robaczki.
Czy już są święta?
E, nie. Jeszcze nie ma świąt.
No dobra, robaczki, to wracamy do domku. A teraz już są?
Nie, jeszcze nie.
A teraz?
Y -y. Kapitan Bernie do Kocurra. Jakikolwiek ślad Bąbla?
Jeszcze nic, kapitanie. Muszę teraz zasuwać. Jest krab do złapania. No i jeżowiec. Mam was, chłopaki.
Dzięki. Auć, uważaj, bo to boli.
Spokojnie. Znam magika, co ci opatrzy te twoje szczypce.
I będzie zdrów.
Biniek, wspomożesz koleżkę?
Tutaj mnie boli.
A jakiego boli, to i mnie boli.
Trzeba jak najszybciej obandażować. I się zagoi.
O, od razu mi normalnie lepiej.
A jak jemu jest lepiej, to i mnie jest lepiej. A możecie nas znowu złączyć?
Och, oczywiście.
Dzięki! Wesołych świąt!
Hej, panowie! Tutaj!
Kapitanie, to Lady Złota Koral. Witaj, droga przyjaciółko. Ojej, czy nic ci nie jest?
Atrament. Cóż, zdaje się, że te święta mam wywrócone do góry nogami.
Dzień dobry, nazywam się kapitan Barney, jestem oktonautą. Zaraz stąd panią wyciągniemy i przywrócimy do pionu. Dusiu, potrzebny pływak C.
Tak jest, kapitanie.
Dobrze, uwaga. Raz, dwa, trzy.
Ostrożnie. Jesteście silni.
A teraz jeszcze się trochę wysilimy i Lady Coral wróci do pionu.
Od razu lepiej. Dziękuję, że mnie uratowaliście. I nie tylko mnie, ale też i ślimaczątka. Trzymają się mnie, bo je chronię.
Dziękujemy i wesołych świąt!
Dla was też wszystkiego najlepszego.
A widziałaś gdzieś może mojego siostrzeńca Bąbla?
Ojej, obawiam się, że nie.
Bez obaw, profesorze. Nie spoczniemy, aż go znajdziemy.
Jasne, tylko jak?
Spójrzcie, sepia!
A gdzie jest sepia? Tam jest i ośmiornica.
Tak, kapitanie, my ośmiornicę w momentach zagrożenia wydzielamy sepie, także Bąbel musi gdzieś tutaj być.
Bąbel! Kapitanie, zgłaszam się, żeby tam wpłynąć i go poszukać.
To zbyt niebezpieczne. Te skały mogą się na ciebie osunąć.
Ale przecież popłynę pływakiem B.
Pływak B może tego nie wytrzymać, tak jak i pozostałe. Wszystkie pływaki może zmiażdżyć lawina.
Hmm. Szefie, to chyba właściwy moment, żebym wręczyła panu świąteczny prezent.
Prezent świąteczny? Teraz?
Pływak X! Mocarz wśród pływaków. Wesołych świąt, kapitanie!
E? Ekstra maszyna, co?
Dzięki, Kseniu. Piękny prezent i w świetnym momencie. Spokojnie, profesorze. Jeśli Bąbel jest tutaj, znajdziemy go.
Kapitanie, na razie go nie widać.
Ślepy zaułek. Dobrze, w takim razie zawracamy.
To ja poszukam tego bąbla. Wiem, że on tutaj gdzieś musi być. Kapitanie, jest sepia.
Płyń za nią!
Co?
O! Szefie, chyba znalazłem bąbla.
Mm, przepraszam, że cię oblałem, ale kiedy się boję, to ja po prostu wypuszczam sepie.
Nie ma sprawy, mały, ale teraz zwijamy się stąd. Na kocie wąsiska! Lawina na nas się zawala! Trzymaj się, bąbel! Ciemność widzę!
Przepraszam, to przez moje macki.
Kocurro, szybko do pływaka!
Kapitanie, zwala się na nas lawina!
Kocurro, bąbel, do środka! A teraz wynosimy się stąd. Oktonauci, znaleźliśmy bąbla i już do was wracamy.
Patrzcie, płyną! Na pingwinie skrzydełko.
Jest!
Wujek Atrament!
O, Bąbelku, to, że cię widzę, to dla mnie najlepszy prezent świąteczny, jaki w życiu dostałem.
Czy już wszyscy wydostali się z tego skalnego zawału?
Cała ekipa w komplecie, kapitanie. Bąbelek był ostatnim zagubionym.
Dobre zakończenie.
Czy już są święta?
Niestety, jeszcze nie. Profesorze, tym stworzeniom potrzebny jest nowy dom.
Rzeczywiście. I zdaje się, że najlepszy byłby na szczycie góry.
Ale jak te stworzonka tam się dostaną? Niektóre nie umieją pływać.
Hmm, możemy je zawieźć pływakami.
Po drodze są jednak niebezpieczne wiry. Pływaki mogą się w nich zagubić.
Szefie! Pływak X ma specjalne oktoogumienie gąsienicowe. Dzięki temu może wspinać się po każdej powierzchni do góry i nic mu nie jest w stanie przeszkodzić.
Oktonauci, w takim razie przetransportujemy wszystkich na szczyt góry pływakiem X. Jak tam, zaczynamy?
Tak jest.
A wy co na to?
Gotowi!
Bąbel?
Tak.
A zatem do dzieła! Musimy dostać się na szczyt tej góry przed nadejściem gwiazdki.
Już święta?
Jeszcze nie.
Przejechaliśmy po gruzowisku, kapitanie.
Mm, I dalej wcale nie będzie łatwiej. Czas na wspinaczkę. Kocurro, aktywuj ogumienie przyssawkowe.
Już się robi. Ogumienie przyssawkowe aktywuję.
Kseniu, jesteś wielka. Ten mechanizm sprawdza się znakomicie.
Dziękuję.
O, o.
Spokojnie.
O, o, mm.
Teraz będzie prawdziwy sprawdzian. Jesteśmy prawie na szczycie, ale ostatni odcinek wspinaczki jest najtrudniejszy. Proszę, wytrzymajcie.
Damy radę, kapitanie.
W takim razie na sam szczyt!
Panowie, ślimaczek się oderwał.
Uratuję cię! I mam cię, ślimaczku.
O, dziękuję.
Brawo! Kocurro złapał ślimaka! O nie, ale Kocurra porwał prąd!
Szefie, mamy tu koło ratunkowe.
Jasne.
I Kocurro je złapał. Uratowani!
Luzik, kolego. Zaraz będą święta.
Dziękuję.
Udało się. Ale na święta raczej możemy nie zdążyć.
Szefie, myślę, że nie docenia pan mocy tego przycisku. Aktywuje on super ślizg.
Super ślizg? Mm, piszę się na to!
Ale jazda cudownie!
<laughs> A może damy jakąś muzyczkę?
Bardzo proszę.
Dobrze, uważajcie teraz!
Udało się!
Świetnie. A teraz nic, tylko przygotowujemy się do świąt.
No i jak?
Cudownie! Zapanowała atmosfera świąt.
Dobrze pan mówi.
Wszyscy są bezpieczni.
I jesteśmy razem.
A święta już są?
O, zaraz sprawdzę. Oficjalnie ogłaszam, że to już czas świąt!
Gdy zjawią się magiczne święta, ciepła w sobie znajdź za dwóch. O kumplach swych pamiętaj.
Masz pięć.
Trzymaj się.
Bądź zdrów.
Gwiazdkę trzeba spędzać razem blisko siebie tuż. Świąteczny czas połączył nas. Bawmy się dziś! Pora już! Z nami klaszcz, klap, klap, klap. Tym, co masz. Klap, klap, klap. Jeszcze raz. Klap, klap, klap. Płetwami kręci, śpiewaj, gdy masz chęć. Klaszcz, klaszcz, równo płetwami. Klaszcz, klaszcz, daj głos szczypcami.
Baw się dziś!
Z nami wraz!
Bo święta to radosny czas. Teraz tup, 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 tup. Skok jak tup, tu się zrób. Hop, hop, hop. Płyń tak jak ja. Płyń, płyń, płyń. Płyń z nami w prawo, potem w lewo, raz, dwa. Tup, skacz, wesoło płyń. Tup, skacz, przeszkody mi.
Przeszkody mi i baw się dziś.
Bo święta to radosny czas!
Ho, ho, ho. Już tylko jedno mi pozostało. Życzyć wam wesołych świąt!
Wesołych świąt!